Teraz Michałowo i problem emocjonujący mieszkańców. Wycinka drzew w miejskim parku. Ciągle nie ma decyzji starosty białostockiego w tej sprawie. Władze miasta planują tak zwaną rewitalizację parku w centrum i chcą część drzew wyciąć. Sprawa podzieliła mieszkańców, a do przeciwników wycinki dołączyło ostatnio stowarzyszenie Lepsze Jutro, które poprosiło starostę o uznanie organizacji za stronę w postępowaniu. Starosta się na to zgodził, co wydłuża całą procedurę, a czasu na realizację inwestycji przy wsparciu między innymi unijnych funduszy coraz mniej. Anna Kowalska.
Pozyskaliśmy milion złotych środków unijnych. Ja nie rozumiem naprawdę, dlaczego nie jest wydawana decyzja, dlaczego ona jest przedłużana.
Burmistrz Michałowa wystąpił do starosty białostockiego o zgodę na wycięcie stu pięćdziesięciu drzew w parku w październiku ubiegłego roku.
Znaczy mam wiedzę z organizacji, ale na zasadzie takiej...
Do tej pory decyzji nie otrzymał.
Przez ten okres postępowania za każdym razem starostwo z jakichś błahych powodów przedłużało nam wydanie tej decyzji.
Niedawno starosta przedłużył termin po raz kolejny, bo wpłynęło do niego pismo Stowarzyszenia Lepsze Jutro z Michałowa z wnioskiem, by uznać je za stronę w postępowaniu. W ten sposób, mówi prezes stowarzyszenia, organizacja odpowiada na zapotrzebowanie społeczne tych, którzy są przeciwni wycince zdrowych drzew.
Obowiązujące prawo uniemożliwia im jakiekolwiek, jakąkolwiek obronę swoich interesów. Nie będąc stroną w sprawie, nie mogą wejrzeć w akta, nie mogą zobaczyć, co druga strona po prostu wnosi.
A akt tej sprawy zebrało się całkiem sporo. Wśród nich zgoda konserwatora zabytków na rewitalizację, a także decyzja Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska zezwalająca na niszczenie siedlisk i gniazd z terenu parku. Ale jest też złożone w starostwie pismo z podpisami protestujących przeciw wycince mieszkańców Michałowa. Dlatego starosta odpiera zarzut burmistrza o jakoby celowym przedłużaniu postępowania.
Czy celowo, czy niecelowo, no to pan burmistrz jest jeden, mieszkańców się podpisało dwieście sześćdziesiąt trzech, sprawa jest niebagatelna, dotyczy centrum Michałowa, dotyczy drzew. Poglądy na tą sprawę są bardzo zróżnicowane, jest określone prawo i to nie jest kwestia takiej dowolności, tylko działanie zgodnie z prawem.
Tymczasem w Michałowie nastąpiła mobilizacja. Ci, którzy chcą rewitalizacji, sporządzili swoją listę z podpisami.
Zebrane około tysiąca podpisów.
Ja, proszę Państwa, mieszkam około pięćdziesięciu lat tu właśnie przy parku. Park nie był tak zarośnięty jak w tej chwili.
Jestem zbulwersowany, że są wśród nas tacy mieszkańcy, którzy blokują upiększanie naszego miasteczka, bo z chwilą, kiedy powstało, otrzymało prawo miejskie, to zamysł jest taki samorządu, żeby, prawda, spowodować to, że to miasteczko będzie schludne, czyste i, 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 prawda, i piękne.
To, co jest tutaj w tej chwili, to uważam, że powinno być zmienione ze względu na to, że to jest estetyka z poprzedniej epoki. To jest estetyka tak naprawdę Samorodnych nasiewów i te drzewa po prostu pojawiły się same. Dobrze by było, żeby to było w jakiś sposób sensowny zagospodarowane.
Na nowe alejki, ławki, oświetlenie i fontannę samorząd Michałowa dostał milion złotych dotacji unijnej. Inwestycja musi być zakończona do końca września. W październiku trzeba ją rozliczyć, inaczej pieniądze przepadną. Starosta nowy termin na wydanie decyzji wyznaczył na pierwszego sierpnia. Nieoficjalnie wiadomo, że będzie pozytywna. Tylko wtedy Stowarzyszenie Lepsze Jutro będzie mogło się od niej odwołać. Jeśli tak się stanie, szansa na przebudowę parku w terminie raczej przepadnie. Anna Kowalska, Obiektyw.